Tu pod Wawelem mamy taki happening, prawda, opozycji przeciwko panu Kaczyńskiemu i PiSowi.
Proszę pana, zejdzie pan na chodnik.
Tutaj gwizdają, śpiewają, dają różne.
Live'a pan robi?
Różne. No nie no, przecież można pokazać, co tu wyprawiają, nie?
Jak się ma taki dobry telefon.
Ludzie przechodzą tutaj, czekają, co będzie dalej.
Będą oglądać, nie muszę tu przyjeżdżać.
Co będzie dalej, co będzie dalej. Ci z władz na razie nie widać, żeby jechali, może już przejechali, a tutaj są, a tutaj są. Ale nie można tego sfotografować.
Dołącza pan?
Chcę sfotografować to.
To z drugiej strony pan sfotografuje.
Tak? No dobrze, no trudno.
Pasami pan przejdzie na drugą stronę.
No i oni tu robią happening, prawda? PiS, macie krew. PiS, macie krew na rękach. O, ale to transferą. Pełno jest różnych haseł. Policja chroni. Nie jestem w stanie tego wszystkiego filmować. Tu tańczą, wygłupiają się. No, proszę Państwa, ponieważ policja nie pozwala dalej wchodzić, to nie jestem w stanie dobrze tego filmować.
Drama, drama, w całej Polsce drama, bo znów chama, chama na władcę wybrała, gdy otworzysz oczy.